Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i w tym filmie pokażę Wam części do mojej drukarki, które już do mnie przyszły, bo przyszło już mi prawie wszystko oprócz silnika do ekstrudera, no a on nie będzie potrzebny na samym początku, także mogę Wam pokazać to, co już jest. Dobrze, zaczniemy sobie od pierwszej paczki. A, niektóre rzeczy już powypakowywałem, bo to by było za dużo odpakowywania po prostu. Także po prostu pokażę Wam niektóre części tylko i wyłącznie. No więc pierwsza paczka są to silniki. Myk, zapakowane są w ten sposób. O, pięć silników, ponieważ sprzedawane są po pięć. No i tak jest po prostu taniej niż kupować je osobno. Także jeden mam za dużo i będę sprzedawał. Jakby ktoś chciał, to niech napisze do mnie na fanpage'u. Co to są za silniki? Są to silniki firmy Wantai i dziewięć dziesiątych stopnia, czyli to są te, które mają czterysta kroków robią na obrót, a nie dwieście, tak jak większość tych oryginalnych. Z tym, że niestety te silniki przyszły do mnie z okrągłymi wałkami. Ja nie zauważyłem tego, na takich po prostu ta zębatka mogłaby się poślizgnąć, także dobrze mieć to troszkę zeszlifowane, żeby śruba mogła się o to zaprzeć i wtedy to się na pewno nie będzie kręcić względem osi silnika. Tutaj przewody w tych silnikach nie są odczepiane, bezpośrednio wychodzą z silnika i mamy tutaj o końcówki. Trochę szkoda, ja wolę jak tutaj są wtyczki, no ale damy sobie radę, no nie jest problem. A oś zawsze można zeszlifować. Także to tyle o silnikach. A tutaj mam drugą paczkę, taką mini i jest to, jak się już pewnie niektórzy domyślają, B L Touch. I pokażę Wam, dla tych szczególnie co nie wiedzą jak to jest zapakowane, co mamy w zestawie z takim B L Touchem. Mamy oczywiście jakąś kartkę, która jest najprawdopodobniej instrukcją podłączenia. Mamy tutaj różne techniczne informacje, komendy, wymiary samego B L Toucha, no oraz schemat podłączenia tego. Także każdy, kto choć trochę ogarnia, a powinien, jeżeli się bierze za takie rzeczy, no to będzie w stanie sobie to podłączyć bez problemu. Tak, i dalej mamy pudełko. Bardzo fajne są te pudełka, w których te B L Touchy przychodzą. Gładkie, fajne, można je do czegoś innego użyć. No i mamy tak w środku. I przewody, bo to jest tak, plus i minus dla samego B L Toucha oraz sygnał do wysuwania tej, tego czujnika, a drugi to jest masa i sygnał, który <clears throat> ten B L Touch wysyła, jak już dotknie jakiejś tam powierzchni. No i sam B L Touch, proszę bardzo, wygląda w ten sposób.
No i można sobie to do drukarki zamontować. Oprócz tego B L Toucha i przewodów mamy też śrubki, podkładki, nakrętki, żeby to przymocować. No i goldpiny, żeby połączyć sobie te, te przewody z tymi bez lutowania na przykład. Kolejna paczka. Tej jeszcze nie otwierałem, bo dopiero co przyszła, ale wiem, co tam powinno być. Czy to jest, to się zaraz okaże. No i po kolei, co tu mamy? Znów takie fajne chińskie pudełka, to trochę większe. Pewnie niektórzy się domyślają, co to jest. O, radiator tutaj taki. Hm. To jest nic innego jak ekstruder. Jest to ekstruder Titan. Dokładnie tej samej firmy, której mam w swojej i trzy Medze. To jest oczywiście klon tego oryginalnego od E trzy D, ale jest już sprawdzony przeze mnie i jest o wiele tańszy niż oryginał, także myślę, że będzie też dobry, z tym, że brakuje mi w tym miejscu łożyska. To powinno być takie małe łożysko. Pewnie ono gdzieś wypadło. Tutaj zamówiłem od razu z silnikiem, bo tak było taniej po prostu. E, możliwe, że na początku założę ten, chociaż pewnie od razu założę ten od E trzy D. Z tym, że ten, jak teraz go przykładam do tego oryginalnego, to jest nawet trochę mniejszy niż ten od, płaski od E trzy D. No dobrze, o! Jest, jest tutaj łożysko, na szczęście. Yy, nic mi Chińczyk tutaj nie zepsuł. Mamy łożysko tutaj. Docisk, sprężyna jeszcze powinna być gdzieś. O, jest tutaj sprężyna, zębatka. Z tym, że z tego co widzę, troszkę inaczej to robią niż, niż ostatnio, jak to zamawiałem, ale nadal to wykonanie jest bardzo dobre jak na klona. Linki do tych wszystkich części oczywiście standardowo macie w opisie, dokładnie do tych sklepów, z których ja to pozamawiałem wszystko. Także jeżeli ktoś chciałby sobie też dokładnie tych samych części użyć, to zamawiając stamtąd ma pewność, że ma, będzie miał dokładnie to samo co ja. Także to był ekstruder. Co tu jest dalej? O, radiator. Wiem, do czego to jest, ale powiem Wam za chwilę. Teraz dalej, tu są jeszcze jakieś rzeczy. I mamy tak. Tutaj jest grzałka do hotendu i jest na dwadzieścia cztery wolty, czterdzieści watów, dokładnie taką, taka jak chciałem. I jest też tutaj czujnik. Z tym, że nie wiem, czy Chińczyk mi tutaj dał termistor, czy sondę P T sto, ponieważ ja zamówiłem do tego sondę jeszcze, no ale to za, o tym za chwilę. Dobra, to dalej. Tutaj są przewody i tutaj jest prawdopodobnie cooler jest napisane, czyli pewnie pasta termoprzewodząca do tego radiatora.
Zobaczymy, co jest dalej. Widzieliście, tam miałem ekstruder, a tutaj są fajniejsze rzeczy jeszcze. Jest tak. Heatblock, silikonowa skarpeta nieoryginalna, klon, kółko takie metalowe do dociskania sprężyny oraz tutaj mam trzy heatbreaki z tytanu i dysza jeszcze tam jest. To są heatbreaki tytanowe. Nie wiem, czy ten. Tu powinny być trzy heatbreaki. Jak ktoś nie wie, co to jest heatbreak, to heatbreak to jest taka właśnie rurka jak tutaj, która łączy heatblock z radiatorem i ona ma za zadanie jak najlepiej oddzielić to ciepło, które jest, którym jest nagrzewany ten heatblock od radiatora, żeby jak najwięcej ciepła zostało tutaj, a jak najmniej przechodziło tam dalej. Ja zamówiłem dwa heatbreaki tytanowe, więc to są najprawdopodobniej te, bo wyglądają troszkę inaczej. Wykończenie mają troszkę inne, a ten oryginalny pewnie nie jest tytanowy, jest czego innego. Tytanowy podobno lepiej to ciepło izoluje. Także tu są takie małe bajery. To przechodzimy z tym dalej. Co jest tutaj? Tutaj, jak widać, jest wentylator do właśnie radiatora hotendu. Powinien być na dwadzieścia cztery wolty i jest na dwadzieścia cztery wolty. Oprócz tego tam jakieś termokurczliwe jeszcze osłonki były. Tutaj, jak widzicie, to niektórzy już to pewnie poznają, a dla tych, co nie poznają, to zaraz opowiem, co to jest. O, więcej łożysk, więcej tej pasty termoprzewodzącej. Ale najfajniejsze jest tutaj, zobaczcie. Tada! Jedni wiedzą, drudzy nie wiedzą, ale wszyscy się zaraz w sumie dowiedzą, co to jest. Ach, ale do tego, żeby wam pokazać, to jeszcze będę musiał to wyjąć. Kto pamięta albo oglądał filmik o tej mojej i trzy medze, no to wie, że zamontowałem tam właśnie taki ekstruder, ekstruder typu Titan z przełożeniem, z hotendem typu sześć, w sensie V sześć. I jak to jest? Ten hotend V sześć jest włożony tutaj, tu jest dopiero heatblock i tu jest dysza i z grzałką i to wszystko tutaj. To coś, to się nazywa Titan Aero. To bym tutaj założył, ale jest przykręcone, nie mam czym tego odkręcić, ale wam pokażę. To, zobaczcie, ma podobny kształt do tej przeźroczystej części i to będzie przymocowane tutaj zamiast tej plastikowej części. O tak. I to robi za ten radiator, tak jak tam jest hotend V sześć, czyli tam jest ten cały radiator i dopiero potem heat break, bo to V sześć tak naprawdę dotyczy wyglądu tego radiatora. Także to jest zamiast tego radiatora. Ten radiator, który był normalnie tutaj dalej, jest teraz tutaj. Będzie tu.
I tu od razu będzie heat break, heat block i dysza. Czyli całość będzie jakoś o taka na wysokość i tutaj już będzie dysza. Także dużo to jest krótsze, mniejsza wysokość tego wszystkiego, ale przez to o wiele większa też stabilność. Ja Wam tutaj wrzucę teraz taki obrazek od E trzy D i on pokazuje, o co chodzi tak naprawdę w tym, co teraz ja powiedziałem, co daje to, że to jest krótsze. Jak to się sprawdzi? Nie wiem, bo tego nie używałem. Mam nadzieję, że bardzo dobrze, bo wszystko na to wskazuje, że tak właśnie będzie. Dobra, to na bok, to na bok i jeszcze coś tu w tej paczce jest. Zobaczcie. Tutaj mam napisane Solid State Relay. Już część osób wie, o co chodzi. Część nie wie. Ale krótko mówiąc, do tego jest ten radiator, który tutaj mam. Widzicie, tutaj są otwory, tutaj są śrubki do tego i to będzie właśnie tak przyczepione. A to będę musiał gdzieś do obudowy przykręcić. No ale tak, co to jest? To jest, słuchajcie, coś takiego jak MOSFET. Tak jak za-, zakładaliśmy w niektórych drukarkach właśnie MOSFET, taki duży tranzystor, który przekazywał prąd bezpośrednio z zasilacza na stół z pominięciem płyty głównej. To jest coś bardzo podobnego, z tym, że to będzie przekazywało prąd zmienny z gniazdka bezpośrednio na nagrzany stół. Czyli teraz już się możecie domyślić, że mój grzany stół będzie na dwieście trzydzieści voltów, czyli tyle, ile jest w gniazdku. To będzie sterowane prądem stałym z płyty głównej drukarki i to będzie sterowało prądem zmiennym z gniazdka i przekazywało go na grzałkę, którą Wam za moment pokażę. Tutaj Wam jeszcze pokażę, tu mam takie dwie mniejsze paczki, nic ciekawego, nic specjalnego. Tutaj pasek poliuretanowy ze wzmocnieniem stalowym. Miałem zamiar go zastosować w tej ramie, ale z tego co wiem, na takich małych promieniach, na których ten pasek by się miał zakręcać przy tej ramie, po prostu ten rdzeń w końcu by się uszkodził i zniszczył i ten pasek mógłby pęknąć. Więc założę ten, który był oryginalnie. Ten oryginalnie jednak nie jest wzmacniany jakimś tam stalowym czymś, tylko czymś innym, bo są różne paski wzmacniane. Ten jest wzmacniany właśnie stalowymi y, takimi przewodami jakby, a tamten jest chyba włóknem szklanym czy czymś innym. Nieważne. Tutaj mam dwa wentylatory turbinowe marki Sunon, z tym, że niestety są na dwanaście voltów i mam dwa różne, o dwóch różnych mocach. Jeden ma półtora wata, drugi ma prawie dwa waty. Pewnie zastosuję ten mocniejszy, z tym, że jeszcze będę musiał zobaczyć, czy nie będzie mi coś potrzebne do tego, żeby tym sterować, bo napięcie mam na zasilaczu dwadzieścia cztery wolty. Dalej, to jest sonda P T sto. To jest coś innego niż termistor.
Jest to dokładniejsze i pozwala mierzyć wyższe temperatury. W dużym skrócie. Także dzięki temu temperatura hotendu powinna być bardziej stabilna. Oprócz tego to jeszcze były razem z tym przewody, które pewnie i tak będę musiał przedłużyć, żeby to podłączyć. Zasilacz, który użyję, to jest coś takiego. Nie zamawiałem go, wyjąłem go z szafy, bo leżał nieużywany, ale ma on dwadzieścia cztery wolty i chyba około trzystu watów, z tego co pamiętam. To jest stanowczo za dużo na tą drukarkę, szczególnie że będę używał właśnie do grzania stołu prądu bezpośrednio z gniazdka, ale tak jak mówię, po co mam coś kupować, skoro to już mam. Także leży sobie, to to zastosuję i będzie ok. Dzięki temu on się nie będzie grzał, także pewnie się nie będzie włączał wentylator, więc nawet nie będę musiał tutaj cichego zakładać. Przejdziemy teraz do grzania stołu. Tada! Oto jest grzałka silikonowa marki Keenovo, bardzo dobrej podobno. Keenovo siedemset pięćdziesiąt watów. To bardzo dużo, ten stół powinien się grzać w moment. Te białe przewody są od zasilania, a te czerwone od termistora, który się znajduje tutaj. Ta grzałka jest lekko elastyczna, także do różnych powierzchni to można przykleić. To się zastosuje nie tylko w drukarkach, te grzałki mają wiele innych zastosowań. No a tutaj mamy samoprzylepną powierzchnię tej marki trzy M. To się odklei i ja to przykleję do tego, do tego aluminiowego blatu, który jest w tej drukarce, w tej ramie. W ogóle śmiesznie, razem z tą podkładką, tą grzałką dostałem coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale fajne. No i tu są jakieś rzeczy od właśnie producenta, instrukcja ważna, jak to przykleić, bo jak się przyklei źle, na przykład z bąbelkami, że zostanie powietrze, o, to się może zrobić taki hot spot i to się może przepalić w tym miejscu, także trzeba to dobrze przykleić i zabezpieczyć wszystko, no bo to idzie na prąd bezpośrednio z gniazdka. Jeżeli ktoś się zastanawia, po co to zrobić, coś takiego, po co to zasilać bezpośrednio z gniazdka i z tak dużą mocą. Po pierwsze, duża moc nam da to, że ten stół będzie się grzał w moment. Oprócz tego, dzięki temu, że zasilamy to bezpośrednio z gniazdka, no to omijamy zasilacz. Na zasilaczu zawsze są straty. Zasilacz ma, nie wiem, z osiemdziesiąt procent sprawności, załóżmy, więc dwadzieścia procent energii po prostu przez to, że przechodzi przez zasilacz na stół, jest tracone na ciepło czy na jakieś tam inne straty. A tak tutaj mamy bezpośrednio prąd puszczony na grzałkę, więc będzie wydajniej. No i nie musi być taki mocny ten zasilacz, można dużo słabszy zastosować niż ja tutaj użyję. Ale jak mówię, używam tego, bo taki mam po prostu. Powierzchnia, na której będę drukował, jest to Taki duży Ultrabase trzysta na trzysta, wyjęty z pewnej drukarki. Odklejałem od tego grzałkę, także jeszcze tutaj trochę są pozostałości kleju, możecie zobaczyć. Będę musiał go niedługo odkleić. Ale tego nie zamawiałem, to też miałem w swoich zbiorach, yy, niepotrzebnych części, które teraz będą potrzebne. I teraz najciekawsze zostawiłem na sam koniec. Płyta główna, proszę bardzo, Duet trzy D. Myk. Mamy tutaj naklejki od Dueta, jakieś tam tutaj karteczki. Mamy przewód U S B. Tutaj mam jeszcze, widzicie, P T sto jest napisane. Do tej sondy, którą ja mam, potrzebujecie albo wzmacniacza, albo w przypadku Dueta takiego specjalnego modułu. Także to jest właśnie moduł, który mi pozwoli tej sondy użyć. Oprócz tego, co jest mega fajne w tej płycie, mamy od razu złączki, wszystkie moleksy, jakieś inne takie rzeczy, które będziemy podłączać do tej płyty, będziemy podłączać silniki i tak dalej. To mamy od razu wtyczki do zarobienia, także możemy to ładnie zrobić. Oprócz wtyczek mamy też wszystkie takie blaszki, które pozwalają to zrobić. To zaciskamy na przewodach, wciskamy w taką wtyczkę i mamy elegancką wtyczkę do wpięcia w płytę główną. I teraz najlepsze, sama płyta główna. O proszę, wygląda w ten sposób. Potężnie, masa bajerów tutaj jest, o których za moment Wam powiem. W dużym skrócie, jak widzicie, tutaj mamy moduł Wi-Fi, taki jak w Jamerze Wi-Fi używałem. Link macie tutaj w rogu ekranu, jakby chciał ktoś sobie to przypomnieć. Mamy wejście na kartę S D, mamy wejście U S B. Tu jest procesor, jak widzicie, bardzo duży. Jest to już procesor trzydziestodwubitowy, nie takie, nie taki mikrokontroler Atmega jak w większości chińskich drukarek, znany nam z Arduino, tylko już potężny procesor, mający o wiele większą moc obliczeniową. Zobaczcie, od razu na tej płycie są bezpieczniki. Tutaj jest bezpiecznik, tutaj, tutaj. Są bezpieczniki od grzałek, czyli jeżeli coś by tam się stało, jakieś zwarcie, no to przypali się bezpiecznik i nic się nie powinno stać. No i też nie najciekawsze, tutaj jak widzicie te kostki tutaj, to są sterowniki silników krokowych. Jak widzicie, one są duże. To są, o ile dobrze pamiętam, T M C dwadzieścia sześć sześćdziesiąt. One mogą bardzo duży prąd na te silniki puścić. Mają mikrostepping do dwustu pięćdziesięciu sześciu mikrokroków. Są ciche i takie różne rzeczy. Full wypas opcja, tak mówiąc krótko. Do szczegółów technicznych zostawię Wam linka, żeby Was tutaj nie zanudzać tym, w tym filmie. W każdym razie full wypas to możemy kontrolować przez Wi-Fi, przez stronę internetową, która jest w naszej sieci lokalnej, tak samo jak Octoprint to będzie działać. Z tym, że nie wiem, czy do tego będę podłączał Octoprinta, zobaczę, czy ten interfejs, który tutaj jest, mi wystarczy, czy nie będzie mi czegoś brakować. Jeżeli by brakowało, to jeszcze do tego Octoprinta dołożę. No dobrze, To jest wszystko. Wszystkie części Wam pokazałem. Także standardowo dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim, co tutaj wybrałem. Ja jestem mega zajarany, szczególnie tym. Jestem strasznie ciekawy, jak to się sprawdzi. No i co? Już w kolejnych filmach z tej serii będziemy sobie powoli tą drukarkę budować. Także jeszcze raz mówię, napiszcie, co sądzicie o tym, co tutaj wybrałem. Linki do tego wszystkiego macie w opisie. Zostawcie lajka, jeżeli film Wam się podobał. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. I zapraszam Was również na moją grupę na Facebooku Majstry Artka, gdzie możecie zapytać o różne tematy, które poruszam na tym kanale, między innymi druk trzy D, drony, elektronika i tak dalej. Także standardowo dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!